Najserdeczniejsze podziękowania, zastępczy niuch jamniczy. Nie wiem, gdzie jest niuchacz? Niuchacz jest na... A, wiem, niuchacz jest... Już niuchacz, niuchacz został oddelegowany na pufę, nie widać go tam. No szlak mnie jasny trafi! <laughs> Pytanie, tak? Ksenomorfy ksenomorfami, ale kiedy będą ksenofoby? My jesteśmy ksenofobami tutaj. Jest, e, chociaż wiecie co, możemy zrobić bardziej klimatycznie. Zrobię tak, żeby niuchacz został oświetlony. Jesteście gotowi na taką magię? Nie, nie jesteście gotowi. E, dlaczego wszystko musi lagować? E, więc to, to prawdopodobnie jest to. Oświetlony niuchacz. Kinda widać. <laughs> No ale co, on się do mnie nie przyłączy? Przyłącz się, kretynie.
Przyłącz się do mnie!
Nie zasadzaj się do stolca, to ci nic nie da. Ale kiedy mnie się chce? Mm, niedobrze. Ktoś biegnie. O! To jestem ja. <laughs> Znaczy, muszę powiedzieć, że mam problem bez kompasu i to duży. Ktoś biegnie. O nie, to ja. No przecież ja zwariuję.
Engaging targets.
Bum, bum.
It had to be done.
Dobrze. No, mądra decyzja taktyczna. O! Może zgaś tę latarkę, kretynko. Okej, okej, okej. Gdzieś, gdzieś jest, gdzieś jest. Tutaj jest, tu leży, tu, tu lezie, tu lezie, tu lezie, tu lezie. Dobra, okej, okej. Chowaj się, chowaj się, kretynko. A, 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 a! Muszę powiedzieć, że to było bardzo szybko. Um, co? Co jest? E, co to? Okej. No już się zdenerwowałem. Tak! Fire in the hole! Ogień do dziury!
Dobrze, wreszcie ktoś mądry! Wre, dokładnie, wreszcie przyszli profesjonaliści! Ale laguje stream cały, jak rozumiem, a nie gra. Ja będę, będę robił taki wtedy przerwę, moi drodzy. Jeszcze jedną rzecz możemy zrobić, to znaczy sprawdzić na down detektorze, co się tam dzieje. YouTube. Wyniki wyszukiwania dla YouTube. Przykro nam, ale nie mogliśmy odnaleźć szukanej przez ciebie firmy. Ale A I nas zniszczy, zabierze nam pracę! Co z tego, że nie potrafi rozpoznawać korelacji między kurwa słowem a wynikiem wyszukiwania? Co z tego, że jeżeli ja piszę siódmak w swoim telefonie, to mój telefon rozumie siusiak, tak? Wczoraj chociażby, co te? A I, a, a! Konkretnie to było w Belgii, to... Mm, całkowicie mnie zdumiała jedna rzecz. Czekajcie, przełączę się na taką. Całkowicie mnie zdumiało mianowicie to, że jakby tam się czeka w restauracji, no to dobrych restauracjach, żeby nie było, no jakimiś godzinami absolutnie. Człowiek siada i czeka, i czeka, i czeka. Macha do kelnera, macha do drugiego kelnera. W końcu przychodzi taki naburmuszony, wściekły, że w ogóle, w ogóle ktoś go turbuje i rzuca ci menu po francusku. No więc ty potem znowu machasz do niego, czekasz, mówisz, przepraszam, czy mogę po angielsku? A on na to, że nie kurwa! No więc ty mu mówisz, no czy, czy mogę po angielsku? A on na to, a więc ty mu mówisz, no czy, czy mogę po angielsku? Świetna robota, Waldenfels o tym pisał dwadzieścia pięć lat temu, że tak to się skończy, ale co tam? Nie no, no spadł mi kosz. Jęczę jak Lord Voldemort. Swoją drogą, e, bardzo dobrą analizę znalazłem ostatnio, a mianowicie, że Voldemort książkowy, on w ogóle się nie męczy, nie? Rzuca od niechcenia zaklęcia, stoi zimny jak kamień i wszyscy się go boją, są przerażeni, nie wiedzą, co zrobi. Tymczasem Voldemort w wykonaniu Ralpha Fiennesa. A, miota się, miota, ja cię dotknę, Harry, e, e, a, e, a woda, e. Albo najsłynniejsze i najpotężniejsze zaklęcie Voldemorta. Wiecie, jakie, wiecie, jak ono brzmi? To jest, to jest ten moment, kiedy on rozbija czaszę naokoło Hogwartu, więc jak chcecie użyć tego potężnego zaklęcia, pamiętajcie, że inkantacja nie jest tam, e, nie wiem, Protego chociażby, Horribilis albo Avada Kedavra, nie. To jest ta inkantacja, więc mam nadzieję, że ktoś, kto będzie grał Voldemorta teraz, będzie robił to lepiej.